Cześć, w tym odcinku opowiem Ci, jak pozbyć się takiego syndromu ofiary i w ogóle co to jest. Syndrom ofiary włącza się wtedy ludziom, kiedy no właśnie chcą sobie odpuścić, tu muszę chwycić sobie telefon, chcą sobie odpuścić i na przykład, no tak jak ja dzisiaj, nie miałem gorszy dzień z jakichś tam, nie wiem, z niedyspozycji zdrowotnych, bo to się po prostu zdarza i to jest normalne. Że nie jestem jakiś chory, <laughs> tylko po prostu czuję, że nie mam takiego powera jak normalnie. No i tak sobie pomyślałem, miałem jakiś taki zjazd, bo też tam mam jakieś, nie wiem, zabiegi tutaj związane ze szczęką moją. Zresztą też byłem przez 2 dni opuchnięty trochę i też za bardzo nie mogłem nagrywać. No to się zdarza, nie? To jakby jest normalne i trzeba to wliczyć w koszty, ale o co chodzi? I tak sobie, no tak siedziałem sobie, tak myślałem, że mam ten gorszy dzień i tak sobie pomyślałem, że pomyślałem sobie o 100 złotych na moim koncie, nie? I jakby tych moich pieniędzy po pierwsze nie interesuje to, czy ja się czuję tak, czy nie. Więc jak jestem przedsiębiorcą, to po prostu robię swoje, że jakby to nikogo nie interesuje, że masz gorszy dzień, tak? Jeżeli masz robotę do wykonania, to ja sobie jakby wypracowałem coś takiego w głowie, w swoim mentalu, że wszystkie te rzeczy, które tam mózg mi podpowiada, odpocznij, jesteś zmęczony, dzisiaj sobie daj spokój, to jakby wiem, że jak zrobię ten taki wyłom, czyli powiem, okej, w sumie mogę mieć dziś wywalone, to niby po to to wszystko robię, żeby móc taki dzień mieć, ale mam taką świadomość, że jak zrobię ten wyłom, to zrobię pewien precedens i jakby się nauczę, że mogę to robić częściej i wolę, lepiej mi jest to utrzymać, co mam, co udało mi się osiągnąć, jeżeli chodzi o dyscyplinę, niż właśnie później wracać. To powiedział gdzieś tam jakiś generał, że piękne, znaczy świetnie mi to tłumaczy pewne rzeczy, że woli, żeby wojsko szło w złym kierunku, niż żeby w ogóle nie maszerowało. Nie, jakby ja też wolę cały czas być w treningu, cały czas jakby utrzymywać tą dyscyplinę, systematyczność, żeby, no, jakbyśmy to porównali do sportu, że wolę cały czas ćwiczyć i mieć formę, o może tak, niż robić takie zrywy, bo to jest najbardziej dla mnie wydajne. No i właśnie pomyślałem sobie, że każdy przedsiębiorca musi mieć też taki mental, że to nie jest etat, że zaniesiesz L4 i powiesz, dzisiaj się gorzej czuję i dzisiaj sobie odpuszczam, no bo to są dwie drogi, albo sobie zaczniesz odpuszczać, albo po prostu masz tą dyscyplinę. I ja mam takie właśnie myślenie, no oczywiście nie mówię to o jakichś tam prawda takich, wiesz, no sytuacjach realnie chorobowych. Mówię o jakimś tam spadku napięcia, nastroju, no bo też mnie coś też łapie raz tam na rok, raz na pół roku, gdzie nawet jakbym chciał przy najszczerszych chęciach, jestem tak rozłożony, że niewiele zrobię, nie? No i to jest fajne, bo jakby ta automatyzacja mi wtedy zarabia, ale no wolę, jak mam taki spadek napięcia, to ja sobie to tak przeramowałem w głowie, że po prostu sobie mówię, ok, ja to jakby przyjmuję do wiadomości, że mózg chciałby odpoczywać, Ale mówię, zrobimy to, jak zrobię to, co muszę zrobić. Czyli po prostu jest robota do zrobienia. Masz pewną systematyczność, masz pewne nawyki, habits, które musisz utrzymać i jak to zrobisz, dopiero możesz wtedy sobie myśleć o odpoczynku. I to jest bardzo ważna reguła w mojej głowie. I ja nie po to nagrywam codziennie, nie dlatego nagrywam, że to jakoś wpływa na algorytmy. To wpływa na mnie przede wszystkim i to utrzymuje moją dyscyplinę i to mi daje taką pewność, że chłopie, jesteś w stanie to robić codziennie. To pokazuje też innym, że jestem solidna firma, bo codziennie nagrywam. I to powoduje, że też to oczywiście wpływa na ludzi, a ludzie wpływają na algorytmy, ale to mnie utrzymuje po prostu w grze. I musisz mieć taką świadomość, że twoich pieniędzy, którymi zapłacisz w sklepie za chleb czy za nieruchomość, którą kupisz, jako swój sukces na przykład, czyli te pieniądze są pewną taką oznaką, że udało ci się to osiągnąć, no to one jak je weźmiesz do ręki, to po nich nie widać, czy byłeś zmęczony, czy byłeś w pełni sił. Po prostu robisz, co trzeba. I takie same są pieniądze. One robią to, co trzeba, nie chorują, nie mają gorszych dni i ty je zarabiasz, więc też tak możesz się od nich uczyć. Ja dzisiaj taką miałem myśl i tak naprawdę jak weźmiesz odpowiedzialność za swoje życie, to nie czekasz, aż ktoś będzie cię klepał po ramieniu i powie: dzisiaj sobie odpuść. Po prostu to jest twoja decyzja, że robisz to, co masz zrobić i to, co zrobisz. I musisz zrobić to, co ma być zrobione i to robisz sam. Ty sam sobie narzucasz dyscyplinę, sam wiesz, ile jesteś w stanie zrobić, na ile jesteś silny, wytrwały, pracowity, ambitny i po prostu zrób to, co masz zrobić i po prostu nie jęcz, bo nikogo to nie interesuje. Jeżeli ty wziąłeś odpowiedzialność za swoje życie, to też nie masz komu jęczeć, bo to jest twoja decyzja, to był twój wybór. Więc pozdrawiam cię z mojego vloga, do zobaczenia.